Dzień dobry. Ja mam pytanie, czy mógłbym sobie porobić tutaj zdjęcia? Siemano, dzisiaj jedziemy porobić zdjęcia w salonie samochodów. Jedziemy do Mercedesa w Bydgoszczy i to jest pierwszy film na YouTube'a. Wsiadamy do Swifta. Dzisiaj mamy strajk rolników. W ogóle zobaczymy, czy dojedziemy do tej Bydgoszczy. I ja nie wiem, jak ja wrócę. Też w ogóle dostaję dużo od was pytań, jakim aparatem robię zdjęcia. Robię aparatem Sony A6300. Do tego mam obiektyw przeważnie, jest to Sigma 30 mm 1.4, ale też mam jeszcze jeden obiektyw i jest to 50 Sony 1.8. Możecie dawać znak, do jakiego salonu mam następnego jechać. Z reguły się staram jeździć tam właśnie, gdzie wy chcecie. A do osób, które mnie jeszcze nie kojarzą, to ja przedtem nagrywałem właśnie na TikToka sam content. No i jest tutaj strajk. I ja nie wiem, jak ja wrócę. Teraz sobie jechałem przez takie fajne wioski i lasy. Lubię takie klimaty, lubię takie właśnie drogi, bo tutaj właśnie zupełnie inne życie. Tak samo teraz. I ja nie mogę. To jest jakaś trasa trochę jak w górach. Uznałem, że serio fajna jest tutaj droga i fajnie wygląda, że muszę chociaż jedną fotkę strzelić mojemu samochodowi. Tutaj zatrzymałem, bo to jest właśnie taki wjazd do tego całego lasu dopiero. I myślę, że to fajnie będzie wyglądało, żeby jeszcze tak zagłębić się w dal w ten las. I właśnie tutaj będzie taka linia prowadząca w głąb lasu, a tą linię będzie rozpoczynał mój samochód. Jeszcze tak, to jest coś takiego fajnego, że tutaj, gdzie stoi mój samochód, dopiero się na dobrą sprawę rozpoczyna ten śnieg, a dalej już nie ma tego śniegu, więc też takie fajne odbicie będzie, tylko wyrwanie z tła. Coś takiego mamy. Fajna fotka. Też w ogóle jestem ciekawy, jak się przyjmie taka forma dłuższa. Ja nie czuję się dobrze aż tak w tej formie. Wolę takie krótsze, bo się bardziej tam odnajduję. Ale myślę, że to jest bardziej takie, no jednak to jest kolejny krok, żeby zacząć robić coś więcej i działać cały czas. Okej, już jesteśmy pod salonem Mercedesa i już widziałem tam fajnego, fajnego Golfa przed salonem, więc chyba jeszcze pójdziemy do tego Golfa. Ustańmy sobie tutaj. Spróbujmy trochę inną perspektywę złapać. Spróbujmy złapać taką bardziej perspektywę od dołu. Myślę, że tutaj będzie to ciekawe, bo w sumie tło nie jest zbyt ciekawe i ten kadr będzie dosyć wąski. Wąsko będzie złapany ten samochód. Myślę, że ciekawie to wygląda. Fajnie pokazuje, że jednak tutaj jest coś zrobione w nim, te felgi. I że jest gleba, też fajnie to pokazuje. Od razu muszę uszykować sobie telefon, żeby nagrać sobie drugą perspektywę. Więc już przygotuję sobie. Gdzie tu jest wejście? Tutaj będzie wejście. Dobra, tutaj sobie wszystko uszykujemy. Wchodzimy. Widzę już fajne fury, że są tutaj. Dzień dobry. Dzień dobry. Ja mam pytanie, czy mógłbym sobie porobić tutaj zdjęcia?
Proszę bardzo.
Dobrze, dziękuję bardzo. Okej, dostałem zgodę na porobię zdjęć. No ale fajnie wygląda ten salon. Serio, będą fajne zdjęcia tutaj. O, ten kącik też fajny do zdjęć. Jaram się, że oglądacie mnie i właśnie Kurde, mam dla kogo to robić, nie? W ogóle te zdjęcia. Zazwyczaj się staram robić trochę bardziej skomplikowane zdjęcia niż takie na wprost, ale co mi się podoba, te odbicia nad znaczkiem mi się podobają. Myślę, że to będzie fajny dodawało taki klimat, więc też taki kadr tutaj zrobimy. Jest trochę prześwietlone, jak wiecie, ale ja lubię to. Od razu co mi się rzuciło w oczy, to ten znaczek tej Mercedesa. Chciałbym go fajnie jakoś wykorzystać, żeby było widać, że to jest właśnie salon Mercedesa i od razu Mercedes obok, więc złapiemy sobie taki trochę szerszy kadr. I ustawiamy oba obiekty po rogach, czyli w mocnych punktach, przy cięciach tej siatki złotego podziału. I to są takie miejsca, w których odbiorca skupia najbardziej uwagę. Trochę zmienimy ekspozycję. I myślę, że to będzie fajny kadr. O, właśnie może znów wykorzystamy te odbicia. W ogóle właśnie muszę zrobić trochę więcej detali, bo zauważyłem, że mi brakuje tych detali. I może jeszcze detal boczków sobie złapiemy. I może jeszcze felgę sobie złapiemy w jakiś fajny sposób. No taki dosyć basic kadr będzie, ale może go wykorzystam, raczej nie. I trochę powtórzę ten motyw, co zrobiłem przedtem, że znów umieszczę ten znaczek Mercedesa i samego Mercedesa na zdjęciu. Warte zrobienia. W ogóle fajne jest tutaj takie coś, że mamy tutaj takie tableciki. Pierwszy raz się z takim czymś spotykam, że tutaj są te specyfikacje całego samochodu i jeszcze tutaj o wyposażeniu coś. Fajne. Ciekawe, pierwszy raz takie coś widzę, a w kilku już salonach byłem. Fajnie w ogóle są tutaj poustawiane te samochody. Się zawsze staram nie umieszczać po prostu samego samochodu w kadrze, tylko jakoś to ciekawiej zrobić, żeby na przykład tutaj mamy linię tego białego samochodu, która nas poprowadzi do czarnego Mercedesa. Zobaczycie na zdjęciu, jak to będzie wyglądało. To skupia całą uwagę właśnie w samochodzie, który jest w oddali, ale ta linia pozwoli nam zwrócić uwagę na ten samochód. I też również można wykorzystać nawet taką trochę ramkę zrobić, że na przykład tutaj jest ta szyba samochodu i umieszczam ją tutaj na rogu samym i to też daje taki fajny efekt, że jest jakiś kolejny plan w tym zdjęciu. Też warto zawsze obejść cały samochód dookoła, bo może wam wpaść w oko jakiś kadr, którego przedtem nie widzieliście. Też można wykorzystać po prostu taki zwykły filar do takiego zdjęcia i go umieścić tak trochę, okej, to będzie fajny kadr. Umieścić go po rogu tutaj kadru i on nie wchodzi w 100%, ale dodaje coś ciekawego, trochę nam tutaj zakryje samochodu i też to ciekawie wygląda. Okej, też fajne, bo tutaj mamy odbicia świateł szyby i możemy skupić uwagę na feldze tego elektryka. Coś takiego będzie. Może coś takiego, tutaj też taka linia prowadząca. Skupię uwagę na nim najbardziej. Tu jest mocno ta felga, więc też jakiś detal musimy zrobić tej felgi. Coś takiego. Nie do końca widać, co to jest po tej prawej stronie, że to jest kolejny samochód, ale to jest taka ramka trochę. No, możemy jeszcze bardziej zniżyć, to nam idealnie się wpasuje do tego zderzaka. No, coś takiego mamy, że no jeszcze niżej to się bardziej robimy, kombinujemy.
Coś takiego, zobaczymy. Okej, tak, o to chodziło właśnie. Ten zderzak na pierwszym planie jest takim trochę łukiem w tym fragmencie i tak fajnie się dopasowuje do tego. I właśnie taki zrobimy typowy detal tej felgi. Taka połowa felgi. Też spoko. A zaraz zrobimy ten docelowy kadr i to będzie coś takiego. To jest zdjęcie bardziej pod kolaż, który robię na moim Instagramie. Coś takiego, spróbujmy. No, podobny motyw, co wam mówiłem też przedtem. O, też właśnie światło często też jest taką fajną linią prowadzącą do kolejnego samochodu, bo nie dość, że jest czerwonym elementem, który się wyróżnia, to jeszcze ma taki z reguły fajny kształt, który idealnie prowadzi linią jakąś zagiętą. Okej, tak będzie okej. No, o to właśnie chodzi. Tutaj też coś takiego ciekawszego będzie. Okej. Jak to wygląda? Git. Tym razem wykorzystanie pierwszego planu jako ramki. Ponownie. I mamy coś takiego. O, tak, to będzie to. Grill wykorzystamy do zrobienia takiego zdjęcia. Jo, to jest dobre. Może jeszcze dalej pójdziemy z tym i znaczek Mercedesa będzie złapany. Super. Fajny kadr. Kurde. To mi się podoba. Okej. Też chciałbym wam mówić o każdym kadrze, dlaczego akurat taki robię, ale myślę, że w niektórych sytuacjach będę się po prostu powtarzał, więc nie będę tego mówił. Coś takiego spróbujemy. Nie jest to koniecznie takie, jakbym chciał, ale spróbujemy. Okej, też widzę, że tutaj na przykład jest ciekawy ten sufit jest. Fajna konstrukcja tam się tworzy. I strzelamy. Fotki. Okej, spróbujemy. O, ten kadr będzie fajny, taki wieloplanowy. I pokazało ten samochód z tyłu. Okej. Też można wykorzystać właśnie drzwi, żeby zrobić też taki plan. Zrobię tą fotę. Coś takiego może. O, fajnie, bo się tutaj światła zapaliły. Mhm. Mamy to, okej. Też spoko będzie. Robimy. Te światła wyglądają fajnie, więc robimy fotę. Taką, coś takiego. O to chodzi. Tutaj złapiemy też taki kadr. Podobny do ostatnich, więc już nie będę nic o nim mówił. Tylko robimy. Coś takiego.
Do ogłoszenia?
<laughs> Nie, dla siebie robię zdjęcia.
Dla siebie?
Tak. No, nagrywam takie filmiki, że robię zdjęcia właśnie w salonach.
Aha. I to przynosi jakieś dochody wam?
Z TikToka to nic nie ma pieniędzy, ale satysfakcja, że się zrobiło coś fajnego.
Z zawodu fotograf?
Nie, ja jeszcze kończę szkołę, liceum teraz.
Aha.
Ale fajnie było, jakby coś mi wyszło z tymi zdjęciami.
To powodzenia życzę.
Dziękuję. Nie dziękuję, nie dziękuję, nie dziękuję za powodzenie.
No, nie dziękuję.
<laughs> Coś w ten sposób? Miałem coś podobnego, nie wiem, nie pamiętam. Okej, ciekawy kadr tu będzie. Okej, widzę jeszcze ciekawszy kadr. To jest tak właśnie, że się po prostu odejdzie trochę dalej i się widzi kolejne kadry tutaj do zrobienia. Coś takiego. I to może znów, to też będzie fajny kontrast do tego, że ten samochód jest biały, a kadr nam wchodzi leciutko tutaj czarnego filaru. Tutaj mi się nie podoba, że to światło jest takie żółte. Można to skorygować. Są duże, nie wiem jaka to jest felga, jaki rozmiar, ale solidnie to wygląda. Okej, fajny kadr. Znów głównym bohaterem będzie w tym zdjęciu felga. Najbardziej ciekawe są tutaj te lampy u góry, które prowadzą nas do tego samochodu. No, muszę zrobić ten kadr. To grill może wykorzystać. Tak, grill wykorzystamy jeszcze do tego zdjęcia. Już będzie serio mega ciekawa fota, która jest taka serio nie jest aż tak typowa, nie? No, piękny kadr mi się udał tutaj. W ogóle bardzo miło mi się zrobiło ostatnio, że ktoś mi napisał komentarz, byłby w stanie mieć takie zdjęcia na ścianie, więc to jest takie, no, fajne i w sumie do pomyślenia, nie? Nic nie stoi nam na przeszkodzie, żeby kiedyś zrobić naprawdę jakieś fajne zdjęcia, takie bardzo dopracowane i po prostu zrobić z nich jakieś plakaty, może nawet kalendarz i sprzedawać wam, nie? To też będzie fajne docenienie. Kto będzie chciał mnie docenić, ten doceni w taki sposób. Tutaj mamy też ciekawe to, że znaczek Mercedesa jest w prawym górnym rogu, w mocnym punkcie zdjęcia, więc warto to wykorzystać. Okej. I też często są fajne takie kadry, niekoniecznie cały samochód, tylko dosłownie skrawek, ale jakiś inny punkt tle, ostrość na niego. W tym przypadku znaczek Mercedesa to będzie. Konkret wygląda coś takiego. Zrobimy. Mocne fury tu są, serio. Jaram się. Tak jak za każdym razem, jak przyjeżdżam do jakiegoś salonu, gdzie są serio jakieś takie bardziej już premium fury, nie? Jednak dwie fury w kadrze i też skupiam się na tej na pierwszej planie, bo mam dosyć niską przysłonę. Tutaj też właśnie fajnie złapać to AMG i ustawić na to ostrość, a samochód będzie taki niekoniecznie ostry. No napis też jest fajnie zwracać uwagę, że robię ten napis AMG i też spróbuję złapać go. O, nawet na taki tył sam, no ciekawie to wygląda. I git, mamy to. Można też zrobić taki kadr. Zróbmy może coś takiego, też spoko. Taki kadr do połowy bez spodu samochodu, też będzie to ciekawe. I jeszcze, o, widzę tutaj kolejną rzecz, że nam się wkrada tutaj napis AMG po boku, więc jeszcze szerzej złapiemy ten kadr i wykonamy takie zdjęcie.
Uważam, to też fajna kompozycja z tymi liniami czerwonymi i napisem AMG i jeszcze w dodatku będzie do tego tutaj zderzak tylni tej G-klasy. Taki zwykły kadr na wprost będzie wyglądał serio ciekawie, bo to tutaj już mamy też inne oświetlenie. Tu mamy bardziej oświetlenie sztuczne. Cały ten zaciemniony na czarno i główną rolę tutaj robią te właśnie lampy u góry. Myślę, że to serio spoko opcja. A widzę, że to jest niezapalone, a było zapalone. To było zapalone? Nie wiem, ale może się zaraz dopytam tutaj, czy jest szansa to zapalić, bo to też da nam fajne światło. Przepraszam bardzo, mam prośbę i pytanie, czy można zapalić tam te LEDy nad tym białym?
No jasne.
Dziękuję bardzo. Dobra, mamy te LEDy i no już to fajnie, wow. Te LEDy chyba mają jakąś tutaj animację. Fajnie to wygląda, no. Zobaczcie sobie na kamerze, bo na zdjęciu to nie aż tak fajnie nie wyglądało. Serio, fajny bajer tutaj mają zrobione. Ja, czajcie, o co chodzi tutaj? Chodzi tutaj o to w tym wszystkim, że tu mamy grafikę drogi jakiejś, co nie? Jakby to tak ustawić. Ja nie wiem, czy to tak złapię. Nie złapię tego raczej, tak? Ale jeszcze te światło u góry ma tak symulować, jakby ten samochód rzeczywiście się poruszał, nie? Fajnie rozkminione. Pokażę wam też, że telefonem też można zrobić fajne zdjęcia. Niekoniecznie trzeba mieć aparat. Na przykład mi się tutaj nie sprawdzi aż tak dobrze aparat, tylko bardziej mi się sprawdzi to o seria, żeby złapać to światło fajne w ruchu. Jo, tutaj też seria poleciała, bo trzeba mieć różne ułożenia tego światła. Tutaj na przykład możemy złapać tył tego, o no, całej tej instalacji możemy złapać tył i to będzie git. Też lecimy od razu tutaj z detalem całej maski od przodu. Mamy. No, ale coś ciekawego też. Trochę bardziej trzeba naświetlić ten kadr, żeby ten czarny jednak nie był aż tak ciemny. Tutaj też tak samo zrobiłem, że samochód i napis AMG w mocnym punkcie. Okej, fajne jest to odbicie w samochodzie nawet tego LEDa. No to coś ciekawego, nie? Coś takiego. Coś takiego. I tu będzie właśnie ten efekt, który lubię, prześwietlenia. I napis AMG jeszcze od razu przy niej. Więc robimy fotę. Tutaj zobaczcie, że możemy zobaczyć też kadr z filarem. Coś takiego. Git. Różnie to wygląda, co nie? Tego typu myślę. No, coś takiego będzie git. O, tutaj też mamy linię prowadzącą, fajną. Nie to, że ten LED, to jeszcze ten samochód fajnie prowadzi. W tą samą stronę nawet. Po prawej stronie jest czerwień, a po lewej mamy bardziej niebieskie tony. I to też są takie kolory, które się fajnie dopełnią. Tutaj trochę cienie wyciągniemy. Myślę, że będzie w porządku pomimo wszystko. Nieźle.
Tu mi się podoba, że ta linia przycina czerwona go tak na pół. Stąd wychodzić. I jeszcze dodam tutaj tego ledzika, to będzie w ogóle spoko. A jednak nie dodam, bo się nie mieszczę z kadrem. Może wykorzystamy też, tak narzekam na te tablety, że one tak tutaj stoją. Z reguły coś stoi obok samochodu, ale tu można go wykorzystać jako też taką jaką ramkę. Plany rozdzielają. Tu już w ogóle jest coś, co lubię, czyli zobaczcie, że z tej strony, nie wiem czy widzicie aparat, z tej strony mamy ramkę, z tej strony mamy ramkę, z tej strony mamy tak naprawdę ramkę i z tej mamy ramkę i tu jest tak naprawdę fajnie obramowane i fajnie to wygląda, no naprawdę to dodaje od razu po prostu zainteresowania tym zdjęciem, tym punktem, który jest tam docelowy, ostry, fajne. Zobaczcie, jak to wygląda. Siup, siup, siup. Magiczne kadry wychodzą, serio. Ale tutaj widzę już kolejny kadr fajny, więc no go trzeba złapać, nie? Nie ma innej opcji. Tu, okej, tył samochodu już coś jest na zdjęciu. No, solidne. Okej, już widzę, że mi się kończy bateria tutaj w GoPro, więc już będę kończył. Okej, to już będzie na tyle z tego salonu i z tego filmu. Dziękuję w ogóle za oglądanie. Mam nadzieję, że to nie jest ostatni film na YouTubie. Jeśli się przyjmie, będę nagrywał to częściej. Piszcie swoje propozycje, gdzie mam pojechać. No i siema.